Substancje problematyczne w żywności to moduł piąty kursu dietetyki klinicznej i chciałam opowiedzieć o tym, co znajdziecie w tym module. Ten moduł skupia się przede wszystkim na takich substancjach, które są substancjami antyodżywczymi, które są antywitaminami, ale również substancjami, które mogą znaleźć się w żywności w związku z tym, że dodane tam zostały na, na etapie na przykład procesu produkcyjnego. Zaczynam oczywiście od polecenia publikacji. Tutaj bardzo ważne publikacje to Toksykologia, Roślinne kłamstwo, ale również książka, która ma siedemset siedemdziesiąt siedem stron, antyodżywcze i antyzdrowotne aspekty żywienia człowieka. Także bardzo, bardzo Wam polecam te publikacje. A teraz o czym w wykładzie? Substancje antyodżywcze, czym one są, kwas fitynowy, gdzie go znajdziemy, jak go usuniemy, jego dobra, ale jego również ciemna strona. Większość substancji antyodżywczych również ma swoje dobre oddziaływanie na nasz organizm, natomiast jest bardzo istotne, żeby wiedzieć, w jaki sposób przygotowywać żywność, w szczególności jeżeli spożywamy dużo żywności pochodzenia roślinnego albo łączymy roślinność pochodzenia roślinnego przede wszystkim zboża, na przykład z mięsem. Jakie osoby powinny uważać? Chodzi o anemię, chodzi o niedożywienie, chodzi o inaktywację kwasów żołądkowych. Także pod tym kątem cały wykład jest omawiany. Jak ograniczyć spożycie, artykuły, które są polecane, zawartość kwasu fitynowego w produktach, jak wpływa fermentowanie na żywność, kwas szczawiowy, jak ten kwas szczawiowy wpływa na nasz organizm, kiedy jest problemem, kiedy może wyciągnąć wapń z naszego organizmu, kiedy nie jest, tabele, jakie rodzaje szczawianów występują, jakie mogą być problematyczne, jak również badać te szczawiany. Chodzi o badanie i jelit, i badanie moczu. Co to jest stosunek molowy, co to są taniny, ale również jeśli chodzi o taniny, to dlaczego na przykład nie należy łączyć herbaty, kakao i kawy z posiłkami, jak również czerwonego wina, które bardzo często jest spożywane do kolacji. Gdzie znajdziemy taniny? Przykładowy jadłospis, który jest bogaty w taniny, polifenole, dlaczego są dobre, a jednocześnie złe. Jeśli chodzi o badania, to znalazłam badania, które pokazują, że mogą wpłynąć na biodostępność żelaza. To jest ważna informacja, bo przecież wiemy o tym, że polifenole robią bardzo dobrą robotę w naszym organizmie. One korzystnie wpływają, działają antyoksydacyjnie, antykancerogennie, ale kiedy mogą być problematyczne? Co to są inhibitory trypsyny i chymotrypsyny?
Kiedy nam przeszkadzają, kiedy mogą być problemem, jak je unieczynnić. Inhibitory łatwo jest unieczynnić. Znowu kolejna porcja dodatkowej literatury, saponiny, czyli mydła, dlaczego niektóre rośliny się pienią, kiedy saponiny są dobre, kiedy są złe, kiedy należy na nie uważać, gdzie je znajdziemy, co to są glikozydy, ale również co to są glikozydy cyjanogenne, na których zdecydowanie w tym wykładzie się skupiam. Kolejny, kolejne zagadnienie to glikoalkaloidy, czy są dla nas dobre, czy są złe, jak oddziałuje solanina, tomatyna, co to są rośliny psiankowate, kto ich powinien unikać, które z roślin są największym problemem dla nas, lektyny. Na, lek- na temat lektyn jest bardzo dużo, ze względu na to, że jest dość dużo źródeł literaturowych. Wiadomo, że gluten jest również lektyną. Czy jesteśmy w stanie je usuwać, czy nie? Które produkty zawierają takie lektyny, które mogą być problematyczne? Jaki jest mechanizm oddziaływania lektyn w chorobach autoimmunologicznych, w chorobach związanych z zestawami, ale również w stanach zapalnych. Jest troszeczkę na temat bariery jelitowej, celiakii, oddziaływania glutenu, oddziaływania różnych poszczególnych lektyn na nas, oddziaływania glutenu, jak gluten może nam zaszkodzić, kiedy może nam zaszkodzić. Glukozynolany, również są tabele, kiedy glukozynolany są dla nas dobre, kiedy mogą być problematyczne, czy my musimy unikać roślin krzyżowych, gdzie możemy znaleźć. Tu jest też taka ciekawostka, bardzo bogatym źródłem glukozynolanów jest gorczyca, a jak wiemy, glukozynolany mogą negatywnie wpływać na naszą tarczycę. Będzie troszeczkę na temat fawizmu, ale również latyryzmu, ale również na temat G O S, czyli galaktooligosacharydów, czyli związków gazotwórczych, które znajdziemy w strączkach i jak się ich pozbyć. Troszeczkę na temat fikotoksyn, fitoestrogenów, czy są dla nas korzystne, czy jednak problematyczne, inaktywatory witamin, askorbinaza, awidyna, dwukumarol, tiaminaza, substancje problematyczne, czyli między innymi substancje alergizujące, trochę o salicylanach, trochę o metalach ciężkich, o aminach biogennych, gdzie jest ich najwięcej, o histaminie, na temat tioli, na temat mykotoksyn, jakie produkty, jak unikać, jakie mają oddziaływanie na nasz organizm, toksyny wynikające z produkcji żywności, ale również z hodowli zwierząt, no i standardowo zadania domowe plus ogromna ilość literatury dodatkowej i na koniec materiały dodatkowe dotyczące musztardy, jakie ma oddziaływanie na nasz organizm, czy jest korzystna, czy raczej problematyczna.